Prowadzę poranny spacer.
Co robimy dziś? Idziemy do szkoły!
Idziemy do szkoły! Hej ho!
Ho! Hej ho!
Hej ho!
I machamy do nosorożca! Prowadzę poranny spacer.
Życzę miłego dnia, maluchy!
Prowadzę poranny spacer.
Co robimy dziś? Idziemy do szkoły!
Idziemy do szkoły!
Hej ho!
Hej ho! Hej ho!
Uwielbiam prowadzić poranny spacer.
Prowadzę poranny spacer.
Co robimy dziś? Idziemy do szkoły!
Idziemy do szkoły!
Szkoła w tęczowym lesie. Spójrzcie! Ale ładna szkoła! Super! Ukryj się w moim plecaku, kartofelciu. Będzie ci tam miło.
To Paco! Hej, Paco, zaczekaj na mnie! Mopsik was kocha, mamciu i papciu. Mopsiego dnia w przedszkolu, Frytolino. To do przerwy!
Jestem taka przejęta!
Dzień dobry, witam wszystkie nasze nowe przedszkolaki. Wesołe skoczki. Jestem pan Wiercik, wasz opiekun. Już pora zacząć pierwszy zakręcony dzień w przedszkolu. Zapraszam do wejścia. Śmiało naprzód.
Ja się trochę boję.
No co wy? Śmieszka tipi top! Chodźcie za mną! Ja pójdę pierwsza!
Zwiedzimy sobie szkołę po drodze do waszej sali, wesołe skoczki.
O! Mopso przytulaski?
Haha, zapraszam.
Proszę zaczekać, panie Wierciku, ja chcę tam wejść pierwsza!
No, wesołe skoczki, tu mamy szkolny sekretariat.
A? Sekretariat? O!
A to sala gimnastyczna.
O rany!
A tu mamy salę muzyczną.
Ojej! Ja cię!
A tu są łazienki dla uczniów.
Moje małe łapki. Nie potrafię biegać tak szybko jak inni. Sama widzisz. <laughs> Dobra, twoje łapki są jeszcze mniejsze niż moje. Uważajmy na siebie w tej ogromnej szkole, moja mała kartofelciu.
A to, wesołe skoczki, wasza zakręcona sala! Zapraszam!
Dziś będziesz cichutko siedzieć w moim tornistrze. Dobrze, kartofelciu?
Najpierw powieście plecaki na wieszaki, wesołe skoczki, a potem usiądźcie na dywanie, żebyśmy mogli się dobrze poznać. Pośpieszcie się bardzo proszę, siadajcie tam, gdzie jest wolne miejsce.
Zobacz, nie mogę dosięgnąć do wieszaka. Zabiorę mój plecak do klasy i ciebie razem z nim.
Usiądź ładnie z przodu. Pamiętajcie, nie jemy w klasie. Hej, ty, nie drap się. Dobrze, w naszej grupie wesołych skoczków będziemy mieli specjalne powitanie.
Ale ja kompletnie nic nie widzę z tego miejsca.
A nasze specjalne powitanie to będzie piosenka. Jej tytuł to Jak masz na imię i co najbardziej lubisz robić? To zaczynamy!
Wow!
Jestem pan Wiercik i lubię zakręcone tańce. Łupi tupi tu! Kto chce być pierwszy, wesołe skoczki?
Ja chcę być pierwsza!
Jak masz na imię i co najbardziej lubisz robić?
Ja jestem Bary i bardzo lubię jeść! Ham, ham, ham!
Jak masz na imię?
Witajcie. Jestem pani Nurek, będę was uczyć pływać. Przebierzcie się w wasze stroje tam, a potem spotkamy się nad basenem. Już czas na waszą pierwszą lekcję pływania.
Ale fajnie! Poczekaj na mnie! Nie mogę się doczekać! <laughs> Mopsik cię kocha, mamciu!
Patrzcie, jak
Ekstra! Super! Duży!
Torby i ręczniki połóżcie tam, żeby nie przeszkadzały. Przyjdźcie po deski i ustawcie się wzdłuż basenu.
Zostań tutaj, kartofelciu. Pilnuj mojej torby i patrz, jak pływam. Tak jak ty!
Dobrze, dzieci? To są wasze deski. Teraz wszyscy usiądźcie na brzegu basenu i hop, skakujecie, tak jak ja.
Proszę,
Trzymajcie mocno deski i delikatnie zsuńcie się do wody.
Eee... <laughs> Udało mi się!
Mhm. Hop! Mhm.
Na bombę!
Nie, mój drogi, nie tak to się robi.
O, Howie! Mm? Ja nie chcę wskakiwać. Niko?
Frytko, patrz! Wskoczyłem!
Wskakuj już, Frytko! Woda jest przyjemna!
Eee.
O, o, pamiętajmy, żadnego chlapania, gdy uczymy się pływać. Howie już cię nie ochlapie, obiecuję.
Chodź, Frytko, tu nie jest głęboko. Dotykam łapkami dna.
Dobrze. Wskoczyłam! Wskoczyłam! I też dotknęłam łapkami dna! Jesteśmy już gotowi, żeby uczyć się pływać!
Uuu, fantastycznie! <laughs>
Jej! Ale to fajne!
Pływajcie z deskami, moje dzieci. Dobrze wam idzie? Machamy nogami, machamy nogami. Jeszcze jedno kółeczko.
<laughs> Pływanie to dla mnie bułka z masłem.
Jestem mistrzem pływania na plecach, widzisz? <laughs>
Jej, dobrze ci to wychodzi, Niko.
Dziękuję.
<laughs> No tak, ja też tak potrafię pływać.
No dobrze, kochani. Wasza pierwsza lekcja pływania jest bardzo udana. A teraz wszyscy wyjdziemy z basenu i wskoczymy do wody z brzegu. Tym razem bez desek.
Eee, ja nie chcę wskakiwać.
Ja też.
Proszę, Śmieszka pierwsza. Kolana zgięte, łapki po bokach. I wskakuj.
Oj, jej!
Doskonale. Teraz wy, tip i top.
Ale super!
Ha! Pluski! Eee...
Niko, nie ma się czego bać. No wskakuj.
Jesteś świetnym pływakiem. Pamiętasz? Świetnie pływasz. To i skakanie nie będzie dla ciebie trudne. Naprawdę.
Tak! Juhu!
Skoczyłem! No, Frytko, teraz ty!
A?
O, odważ się, Frytko.
<laughs>
Nic nie szkodzi. Nie wszyscy wskakują za pierwszym razem.
Ale wszyscy z klasy skoczyli oprócz mnie. Lubię pływać, proszę pani, ale nie lubię moczyć sobie pyszczka. Nie chcę dziś wskakiwać.
Mopsy są fantastyczne o każdej porze dnia.
Kartofelciu! Gdzie jesteś? O nie! Schowaj się, kartofelciu!
O, <laughs> co ty tam robisz, Frytko?
E, szukałam mojej przytulanki kartofelci. Musiałam ją upuścić. Chyba pod stół.
Ty i twoja przytulanka. Jesteś zabawnym małym mopsem, ale teraz już pora iść spać.
Dobrze, babciu. <laughs> Mało brakowało, kartofelciu.
A ty, Pyrku? Zdaje się już pora na kąpiel przed snem. No kończ już lekcję.
Mm, czy mogę jeszcze trochę posiedzieć, papciu? Muszę jeszcze pokolorować jedną piramidę.
Robi się późno, mój mopsie. Zostaw swoją pracę tutaj i dokończysz ją jutro rano.
Dobrze.
Mm. Arbuzowy kremik. Mm, ciasto dyniowe, moje ulubione. A. A. Co jest, kartofelciu? Nie możesz spać? O nie, jesteś głodna. Nie podzieliłam się z tobą moim ciastkiem dyniowym. I nie mogłaś dokończyć swojej dyniowej pestki. <laughs> Głodna kartofelcia. Chodź, znajdziemy ci jakąś nocną przekąskę.
Popatrz, kartofelciu. Ciastka dyniowe mojego papcia. Papcio mówił, że są na jutro, ale chyba możemy zjeść teraz malutki kawałeczek. Mm. Może jeszcze malutki kawałeczek? Mm, mm. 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 Kartofelciu, zjadłyśmy całe ciastko! Uh-oh. Chodź, wracajmy do łóżka, zanim zjemy jeszcze jedno. Praca domowa Pyrka! Proszę, to jest bardzo łatwe. Chyba trochę mu pomogę. Ojej! Przepraszam. <laughs> Nie martw się, kartofelciu, umiem ładnie malować. Huh? Hej, daj mi pędzelek! Kartofelciu! Kartofelciu, naprawdę potrafię to sama pomalować. O tak!
Co ty robisz? Mój rysunek!
Co tu się dzieje?
Dlaczego nie jesteście w łóżkach?
Mamciu, babciu, popatrzcie na mój rysunek! Jest zniszczony! Mówiłam jej, żeby tego nie ruszała, a ona wylała na niego całą wodę.
Frytko, dlaczego to zrobiłaś?
Ja tylko chciałam pomóc.
Frytko, Frytko, pokaż się proszę. Musisz zejść na dół i przeprosić Pyrka za to, co zrobiłaś.
Ale mamciu, ja tylko chciałam pomóc. Ja nie chciałam mu...
Wiem to, Frytko, ale Pyrek prosił, żebyś nie ruszała jego pracy. Powinnaś go posłuchać. Proszę, idź go przeproś.
Ale ja nie chcę.
Trzeba przeprosić.